Where should I start? Disjointed heart.
Cześć! Jestem TytusForce, a oto pierwszy poradnik do gry Minecraft. Okej. W tym poradniku pokażę, jak zrobić dom pułapkę. W tym celu potrzebujemy zrobić taki dom. Najlepiej jakby wyglądał, na, na, najprawdziwiej jakby taki domek, taka chatka jakaś. I to jest, no i tak, zacznijmy od tego. Robimy tu taki, taki tutaj podłogę z drewna. I tak, kopiemy tutaj um, siedem kratek. Ok. Teraz dajemy sześć T N T. Bez T N T ta, to się nie uda. Ok, teraz dajemy... Muszę stąd wyjść, żeby nie, żeby... Teraz dajemy tutaj drewno. Dajemy na to stopkę. I oczywiście um, możemy jeszcze tu się, tutaj po, postawić na przykład jakieś, na przykład yy, zrob, yy, na przykład jakieś yy, ten yy, rzeczy, na przykład crate albo różne, żeby pułapka była bardziej yy, realna. Ok, teraz przetestujemy, czy to działa. Jak widać, pułapka działa. Ok. Bo ten ktoś, który, mm, który wejdzie, bo to jest przydatne na pewno do multiplayera, bardzo przydatne. Ten ktoś, to, kto wejdzie do domku, no jak zauważy tą stopkę, pomyśli, że ta stopka jest do uruchamiania drzwi, jak się wychodzi. Na pewno tak pomyśli. Ale dla efektu możemy jeszcze dać z zewnątrz stopkę, żeby myślał tak ten, bardziej intensywnie. Hm. Okej, to tyle. To był mój pierwszy poradnik, więc nie oceniajcie surowo. Okej, to tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Nara, do kolejnych poradników.